Witam serdecznie, kochani. Spaceruję sobie, jak widzicie, po pięknych terenach. Jest cudownie wręcz, fajna pogoda, cieplutko. A filmik ten nagrywam. Chciałem wam zakomunikować, że pierwszego sierpnia wyruszam na Camino, czyli od siebie z miejscowości idę do Wrocławia. Z Wrocławia będę szedł z wami do Częstochowy i z Częstochowy już sam do Santiago. To jest taka informacja, żebyście wiedzieli, żebym tego do końca nie musiał trzymać w tajemnicy, bo może ktoś będzie chciał się kiedyś ze mną przespacerować w czasie, kiedy tutaj jeszcze będę, bo później wiadomo, że to już ciężko. Ale teraz, jeśli ktoś będzie miał ochotę na spacerek, zawsze po pracy robię szesnaście kilometrów. W sobotę i w niedzielę wiadomo więcej. Ale jak ktoś ma ochotę, to zapraszam. Cześć, Jacek.